Dobra, ruszyli!
No chyba, że nie chcecie, to wygram.
Co się stało, Adrian?
Okej.
Adrian, co się stało?
Zepnijmy Kubę na pobocze i jedziemy sobie wyścig.
Dobra.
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 Dobra, dobra.
To jest plan.
Zmiekłem.
Czekaj, jaki on ma kolor? Różowy, go.
Różowy.
Żartowałem, ja muszę wygrać, jadę przodem.
Ha!
Ja też.
Aha.
<laughs> Jednak nie.
Ale
Mano, przepraszam.
To jest to... Ej, what?
Zobaczymy, czy Kubie będzie lepiej szło niż
Nie!
Zasłużyłem, bo wziąłem przerobione auto.
ostatnio.
Stary.
Ej, on ma przerobione auto.
Ej, Furmana rzuca do tyłu jakoś dziwnie.
Ojej! Nie rób tak więcej. Ej. Ej, bo on jest pierwszy.
Stary.
Dobra.
Chłopaki, go, go, go za nim.
On ma przerobione auto?
Spokojnie.
Tak,
Wow.
Mano, jakie déjà vu zrobił.
o.
A, dobra.
<laughs> No to niezły zakrętasek.
Nice. No to niezły zawodnik.
Ej, a w ogóle nie powiedzieliśmy wam, że Kuba jest nowy w naszej ekipie.
Tak?
No, od
No.
Nie.
dzisiaj.
No a, dzisiaj.
No, ale już kiedyś był tutaj z nami.
No raz byłem.
No i zajmował ostatnie miejsce.
Tylko potem strasznie nas wyzywał, że był cały czas ostatnim, więc teraz daliśmy mu fory.
Teraz chyba się...
Tak tylko go zmusiliśmy do nagrywania.
No to nie...
Nieprawda.
Niezłe fory mu dałem.
No ty Shibi Ronaldo.
Gerary Hiramoto.
Mati!
Nie rób mi przykrości, dobre?
Mati, robimy jakąś kanapkę tutaj Kubie?
No ziomek.
Ej, już myślę, że to jest GTA.
Ale kanapeczka ładna.
Patrz jakie chamy, no po prostu.
Ej, ja cię nie tkłem.
Ej, źle pojechałem!
Zobaczysz. Będziesz miał dramę, gościu.
Uuu, oficjalna drama.
Uuu.
Nie, co ja
Będziesz miał dramę.
Nie, z takim ludźmi się nie boję.
Co tu się stało się?
A, bo wy źle pojechaliście,
Jezu.
No tak.
chłopcy.
Kurwa.
Furii myślę pojechaliśmy.
Dobra robota, Michał.
Jezu, po raz kolejny pierwszy mam być, no jaka nuda, no.
XD!
Spokojnie, jestem tuż za tobą.
Spokojnie, jestem trzeci.
I'm the one who always
Uuu.
Ty, jak wy to zrobiliście, że was Kupson dogonił?
winning.
No bo...
Bo ja od drugiej strony pojechałem.
A.
Wow, tu jest automatiko!
Ej, F1 wciśnijcie, pamiętajcie.
Wow!
A,
Pamiętam.
O Jezu, gdzieś spadam.
F1 właśnie, bo powstają
Epilepsja!
fajne miniaturki.
Bum, bum, bum.
Fajne miniaturki.
Déjà vu.
O, siema Ronaldo.
Elo.
Jak tam twoja lewa noga?
No nie.
Co się z Kubą stało, że jest ostatni?
Co tu się...
Ej, stary, to jest wszystko automatyczne, ja skręciłem jak gałgan.
Da, automatycznie.
Dlaczego to zrobiłeś?
Ja też.
<laughs>
Serio?
Ja jestem ostatni, a byłem pierwszy.
Co wy zrobiliście? Ja myślałem, że jestem za tobą.
Co się stało?
Dobra, no to zostaw miejsce na drugie.
Łatwo. Łatwo.
A wiesz czemu?
Poleciał!
Ej, poczekajcie na mnie,
Bo pewnie
Bardziej
proszę.
A przed chwilą...
Zaczyna się.
wtrąciłeś mnie.
Pamiętacie Flotara przed chwilą? Bo zawsze muszę wygrywać. <laughs> Poczekajcie na mnie, proszę.
Takie łatwe jest.
No wyleciałem poza mapę.
Dobra, w tej chwili tylko trzymam przycisk i elo.
No, to jest
Nie, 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 nie.
To jest
dobry trip.
Trzeba coś więcej.
spoko patent, wiem. I dobra, i teraz sobie spadam elegancko.
O nie! Dobrze. Ło!
Okej, trafiłem.
<laughs>
Nice.
Dobrze, chłopaki, udało wam się przejść automatyczny tunel. Nice!
Dzięki.
Ale dobrze wiedzieć, że nie zawsze się udaje przejść auto.
Ej, mi się nawet tego nie udało przejść.
Spadaj, kurde, jestem...
Ale w tym wypadku było wszystko perfekcyjnie, muszę powiedzieć.
Uuu, jaka tutaj imba. Tak, to prawda.
Perfekto. No mi też.
Było wyliczone przez studentów prawa Politechniki Wrocławskiej.
Bo w sumie zawsze jak jest napisane
What the fuck is
Trzeciego roku.
automatyczne, to my nie czytamy, jakim autem mamy jechać i to może mieć
that?
To fakt, to też.
wpływ.
Odbiłem się od czegoś,
Ale tutaj ja trochę
Ej, za trzecim razem
znowu.
też oszukałem,
przeszedłem automatyczny wyścig dopiero.
O nie, Flotar!
bo wziąłem zedytowany samochód, a nie oryginalny. Uuu.
To jesteś oszustem.
A to edytowane masz, Mano?
No tak.
No właśnie, to powinien się teraz zatrzymać przed metą i przepuścić wszystkich.
Aha. No.
Na
No tak, zrób
Tak.
literę F.
tak.
Zrób tak,
A.
Nie, ponieważ wszyscy dobrze wiedzą, że ja mam tylko zmienione kolorki.
musisz tak zrobić.
Nikt tego nie wie.
Nikt.
Kurwo.
A czemu?
Nikt nie wie tego,
Uuu.
A, Kupson, dobra, wrócił tam.
że Mati
Na
Kupson jest
stracił dużo
ostatnie miejsce.
<laughs> na ostatni.
czasu na czym.
Wrócił gdzie jego miejsce na ostatnim.
Gdzie?
Kuba!
Nie!
No jesteś ostatni.
Pojechał jakoś dziwnie.
Flota, a ty co taka?
Miałeś być trzeci.
No nie wiem właśnie, co się stało.
Kto miał być trzeci?
Spoko.
No Kuba miał być.
Dogonisz?
No za chwilę go dogonię.
Nie no, Kuba jest ostatni.
No to zapraszam, zapraszam.
Ech.
Drugie okrążenie, kto to ustawiał?
Właśnie się zdziwiłem.
Chyba są dwa. A naprawdę...
No.
Flotar zepsuł, no.
Drugie okrążenie, kto to ustawiał? No chyba są dwa.
O Jezu!
Typical.
Nie tutaj, nie tutaj, nie tutaj.
To ty chyba jesteś, wiesz?
Mati, wiesz, że cię dogonię.
O Jezus, ty!
Właśnie póki co tracisz do mnie.
Ale żeś mnie zrobił.
Czyham na twój błąd.
Ale ja nie popełniam błędów.
Bo jadę tak dość zachowawczo i poczekam, aż popełnisz błąd po prostu.
Ja nie popełniam błędów.
Ej, tutaj ktoś jest. Kto to jest trzeci? Furman.
Ej, bo tu się jedzie jakoś tak koło siebie.
No to ja.
Wow!
O kurwa.
To ja czekałem
No.
Mati, znaczy Floty, widziałeś to?
na twój błąd, a teraz
Ja!
Ja
Co?
puszczam wszystko i jadę z W klikniętym.
też! Jezu, no ale drugie okrążenie, no co ty
A na automatycznym to nawet
No, kto to
zrobiłeś?
W się nie klika, wiecie o tym.
widział?
Gałgan.
Ja zawsze klikam.
Ej, nie wiem, jak jest 5 osób, to się czuję taki przytłumiony.
Gałgan.
To zamknij mordę w to.
No bo jest głośno.
No, zawsze nie jest tak głośno. Widać, ile Kuba tutaj wnosi do rozmowy.
No to Kuba przeszedł.
Właśnie, bo ja jestem tak.
Ej, popsuł mi się automatiko!
Uuu, takie automatiko nawet bo nie potrafię wcisnąć?
O! Nie popełniam błędów, tak?
No, no,
Oż ty w życiu!
No.
nie udało się.
Ej, mi też się popsuło automatiko!
Jest.
No co się tam coś się
No to...
To nasza szansa.
popsuła?
Jak wyskakiwałeś tam, to cię nie obróciło, tak?
Tak, nie obkręciło mnie.
Mnie też nie.
Ała.
Jestem
Ała.
Kurwa.
trzeci, co?
No Furman!
No co ci zrobię, jak leżałem, no?
Ale teraz mnie tak jakoś chyba za mocno obkręciło. O kurwa.
Tam Furman jeszcze stoi i wali koniucha.pl.
No ziomek, no dobrze mi. Sam.
Wali koniucha 13.
Jego nowy nickname.
Nowy nic.
O Jezu.
Dobra, już mnie obkręciło.
Dobra.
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 Teraz mnie obkręciło tak ostro.
Ale mnie za trzecim razem dopiero obkręciło.
Proszę to...
A teraz nie wiem, czy jest dobrze, chyba tak nie powinno być.
Jakie gówno!
Flotar! Ty paruwo!
Dobra.
Nic się nie stało jak coś.
No bo się zjebał na głupi ryj i przez niego...
Co?
No, zablokowałem całego Rurensa.
Co? Od początku!
No i prawowity władca wraca na pierwsze miejsce.
O.
Uważaj, bo tam znów się psuje automatiko.
Dziękuję bardzo. Nie, mi się już nic nie popsuło, ja już zrobiłem tego.
Ryj się zepsuł.
Adrian, nie mów hop.
Nie, ej.
No ja już zrobiłem tego automatyka.
Dobra.
Nie mów
Dobra, ale
Dobra.
hop!
proszę, żeby tobie się Kuba nie udało.
No mówię hop.
Proszę.
Elo, Flotar.
Du, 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 du.
Zaraz nadgonię.
Co się odpierdoliło z tym automatycznym?
Ej, u mnie się też zepsuło, co za gówno.
No u mnie też się zepsuło.
No i nie dolecę, no!
No i nie doleciałem!
Jak?
Jezu, muszę Kubę podgłośnić, bo jest strasznie cichutko.
Kurwa.
O.
Jak taka
Kurwa mać.
O. No bo on nie drze mordy jak my.
owieczka na... Tak, no...
Właśnie.
Martwyniu.
No nie doleciałem! Co to niby było?
To był cichy krzyk.
Ciszej krzyk.
Taki... A, nie będę.
Czy już będzie dobrze?
<laughs> Znak zapytania.
Prawie jak...
O dobra, udało się.
No, mi też się udało. Ty, jestem na trzecim miejscu.
No to kto jest drugi?
LOL.
Ja. Jan Paweł.
Co? Nie, Furman, nie możesz, weź się zatrzymaj.
Dobra.
Ech.
Dobra, spokojnie.
Wszystko stracone.
Nadrobimy to jeszcze. <laughs> Co?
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 No Gerardi!
Znowu zablokowałem.
Jaka ty jesteś paruwa!
<laughs> No tak, zrobiłem to
Mati jest
Drugi raz mnie
specjalnie.
ostatni? Co?
blokujesz.
Nie, Shibi jest Ronaldo ostatni.
U mnie ty jesteś ostatni.
Nie.
Flotar był ostatni, tylko mnie zablokował chamsko.
No co?
Ja jestem trzeci.
Dobrze, i gin tam!
Kur...
D.
<laughs> Tak jest.
I co, Flotarek, ty będziesz ostatni, tak?
No nie.
No i dobrze ci tak, dobrze ci tak.
No dobra, no. Może być i tak.
O.
Nie, niezbyt duże zaskoczenie.
Gdzie Manojek mówi
Anojek.
Powiem tylko tyle.
dobranoc?
Ale dlaczego Manojek wygrał, jak on był przed chwilą obok nas?
No bo miał niestandardowego.
Nie byłem
No,
No,
nigdy obok was.
niestandardowe.
niestandardowy.
O, tego się nie liczy.
No,
No, ty jebany
On zawsze oszukuje właśnie, no.
zawsze psuje zabawy nam.
oszust, kurde.
Ja bym napisał w komentarzu u
No, napisałbym.
No właśnie, ty oszukistko.
Manojka jakiś...
O Jezus, ale mnie obkręciło, dobra, lecę.
Ojejku.
Nie no.
Panowie, wiecie, że takie zabawy się źle kończą zawsze. Jak każecie coś pisać, nie?
No wiem.
<laughs> Więc przestańcie to robić, proszę.
Napiszcie mu, żartowaliśmy.
<laughs>
<laughs> Że jesteś oszustem. Nie no, ja chciałem wygrać ten wyścig, ale go jednak przegrałem.
Też chciałem, ale no coś
Myślę, że każdy
No
się
gdzieś
i nie
popsuło.
tam w głębi serca chciał.
doleciałem do chuja pana.
Popełnił samobójstwo.
Mamma mia. Dobra.
Mamma mi jeszcze Flotar mnie przegonił, no co za
Pepperoni.
Mamma mia!
Nie, nie przegoniłem.
paruwa.
A przegoniłem.
Średnia na podwójnym.
No bo tutaj są straszne te kurwa checkpointy.
Ej, ale do czego to doszło, że zamiast walczyć o pierwsze miejsce, walczę o przedostatnie.
Ale to jest właśnie... To jest dziwne.
I to jeszcze z Kubą. Dobra, ruszyli!
No chyba, że nie chcecie, to wygram.
Co się stało, Adrian?
Okej.
Adrian, co się stało?
<laughs> Faktycznie chyba nie wygram.
Dobra, spokojnie.
O nie!
Objął prowadzenie.
O nie!
Ale mnie wyjebało!
Kupson, i czym się u ciebie odpala te rakiety?
Nie powiem ci.
O
Aha.
A to,
kurde.
Ale przecież ja mam klawiaturkę.
jakby to nam dało jakieś dodatki.
<laughs> O nie.
No nie od początku zaczynam, no kurde.
Ojejku, ale Mati śmiesznie mnie wyrąbałeś.
No nie wiem, co się odwaliło, powiem ci tak.
A tu też będzie automatycznie, wiecie?
Bo on zjechał z góry, wiesz?
Tak? Tutaj też będzie.
Niby tak, ale nie.
No niby tak, ale nie.
Niby tak, ale zamknijcie mordę.
Nie!
O.
Uuu, dobra, myślałem, że się zderzę z nim.
Dobra, spokojnie.
Nie, proszę nie wy... Nie! Déjà vu!
I never been before.
O nie! O nie! O ty kur...
Ja pierdzielę.
Nie i... Dobra, karma is a bitch.
A Władimir Putin.
Ej, tam jest obliczone, to jest naprawdę fajniutkie, polecam.
Obliczone!
Znaczy automatyczne, przepraszam.
What? Gdzie to się jedzie?
Gdzie co mam tu zrobić?
No właśnie tam do góry.
Mam spaść?
Do góry, do góry.
A do góry mam pojechać!
No, do góry. No właśnie mówiłem o
A, do
Okej, ja myślałem, że mam
tym.
góry!
spaść.
No mówiłem o tym!
Dobra.
Kurwa, za późno powiedziałeś, Seszelu.
Nie krzycz na niego, bo ci pomógł.
Ej, którym się taką kamerkę wyłącza?
Kurwa!
F1.
A właśnie, F1.
FV.
Gdzie kurwa do góry, stary?
No tam...
No nie wierzę.
No jakoś mi tak kamerkę zmienia na was.
Musisz tam po prostu E nacisnąć, jak masz ten żółty pasek.
No kurwo jebana kamerko!
No nie przeklinajcie, proszę
Nie, ale... Ale
To jest
was.
czemu te kamerki, dobra?
family friendly,
Ale
No, to
wiesz.
kamerka mi się zmienia.
niezłe.
Family friendly.
Uuu, jaki fajny tunel, włączcie sobie F1. Proszę was.
Znaczy, zróbcie to po prostu.
Ło!
Wiedziałem, że nie wygram.
Taki fajny nowy tunel, taki...
A czaję już, gdzie trzeba.
Powiedziałem, że nie wygra.
<laughs> O, ej, Manojek, ostatni jesteś, czyli jednak
Smutna buzia. No i dobrze.
Nie, ja jestem ostatni.
proroctwo się spełniło.
Czy ja jestem w stanie się wykaraskać, że tak powiem?
Nie.
Okoń.
Ej, czemu pokazuje mi, że wy jesteście zaraz za mną?
Dałem radę!
Naprawdę nie jesteście.
Pominąłeś checkpoint chyba jakiś, Flotar.
LOL!
A tutaj trzeba lecieć, dobra.
No nie. A nie, nie pominąłem żadnego.
O, no i się
Haha!
Nie.
rozjebie!
Rozjebał się! O Jezu, jak przyciśniesz, jak...
O!
O, popełnił samobójstwo Rolando.
To kur...
No to niezły.
Rolando popełnił samobójstwo.
Orlando.
Chyba się dowiedział, że Messi zdobył złotą piłkę.
Czy dolecę?
Chyba no.
O, doleciałem, już się bałem.
A kto zdobył złotą piłkę?
Ja.
Ej, no to jest pojebane.
Aguero.
To masz rasiak.
Fajne te wyścigi.
Co to było?
<laughs> Krzynówek!
Jakub Rasiak.
<laughs> Lubiłem krzynówka zawsze.
Też lubiłem.
No miał takie śmieszne twarz.
Cały czas to samo.
Taki, masz mordę miał jak Robocop.
Krzynówek ma wyjebaną szczękę od rozwiązywania krzyżówek.
Taki polski Rooney.
I jak było zawsze śmiesznie, że piłki za boisko wykopuje, jak to był czarny.
Nawet zabawne.
Ja pierdolę. Wiecie co? To wy skończcie ten wyścig, a ja sobie poczekam.
A on gdzie? Lol, jaka pizda.
O, typowy
I znowu...
Parówka,
No.
No co
To
parówka.
typowy, kurwa, pierwszy raz na oczy widzę takie samochody, kurwa.
jest ta psychika. To jest ta psychika.
No.
Czego ode mnie oczekujecie, kiedy człowiek gra w
Psychika przegranego.
Dobra.
GTA po raz pierwszy od roku, kurwy głupie.
I to znowu nic nie wrzucisz?
Znowu miniaturki nie zrobisz, tak?
Ostatnio wrzuciłem odcinek, więc shut the fuck up. No i znowu się rozjebał!
No to słaby element.
Tak, to jest słodkie, słodkie.
Miód na moje uszy po prostu.
No.
<laughs> Miód, kurwa. Sperma ci skleiła uszy.
<laughs> O!
To nieźle tam.
No niezły Kupson.
No, <laughs> widzicie, jak on jest naprawdę?
Wyszło szydło z worka. Tutaj taki miły niby.
Prawda.
GTA uwolnił twoją prawdziwą naturę.
No, to jest
No.
Tak powinni to reklamować.
prawda.
Ja byłem taki...
No w końcu, kurwa, jej!
Ej.
Flotar, ty jesteś 20 sekund przede mną.
Ja przecież Kubę już dogoniłem.
<laughs>
Co ty gadasz?
No, ja jestem z tyłu
Jaki ty jesteś profesjonalny, kurwa, gracz GTA?
Zdublowałeś go.
No taki kurwa profesjonalny, że takie... Dobra, nie, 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 nie.
Nie jest profesor.
Bo już chciałem zacząć wyzywać, ale po co?
W ogóle co się dzieje, że Flotar wygrywa?
<laughs>
No on jest całkiem dobry.
No bo jestem dobry.
Panowie, ale no w stosunku do nas nie jest aż taki całkiem dobry.
Bo jest rudy. I ma tego, handicapa.
No...
Są lepsi.
A ja nie mam mu tego za złe, bo ty...
O, dzięki Mati, naprawdę.
Każdy robi to samo.
No.
Czyli co?
No każdy tak samo się zachowuje, będąc na pierwszym miejscu.
A za złe.
Ale nie!
Ale o co ci chodzi?
Ja nie chciałem.
No bo on powiedział niemiłe słowa do nas, ale ja nie
Ale zrobiłeś.
To.
mam mu tego za złe.
Ale co powiedziałem?
To.
Niemiłe słowa, nie słyszałeś?
Nice.
No właśnie nie. O, kurczę. Jak można na prostej drodze się wyjebać?
Ej, to...
<laughs> Ej, stary, to nie
Powiedz mi, proszę.
Bo to przespada.
była prosta droga.
A, to wszystko, no.
I po pierwsze to wszystko było mierzone, bo jak spadasz, to masz większą prędkość, więc shut the fuck up. Dobrze mi poszło.
No i dlatego się wyjebałeś z toru.
Jest.
Dlaczego?
Okej.
Przecież kurwa jadę nadal.
Nie hejtuj go, dobre?
A, no dobra.
A
Widzisz, że on źle znosi nasz
No to bo się
tutaj są dwa
towarzystwo.
wyjebał, tak? To już hejtujesz, kurde.
okrążenia?
Tak.
Nie wiem.
Nie, to znaczy hejtuję was, bo jesteście chuje, gdyż ja nie gram w GTA tyle co wy.
Tak, to jest drugie.
Pierwszy raz na oczy widzę takie samochody, a jak mi się coś nie uda, to od razu...
No, no, no.
Nieprawda, nieprawda.
Bo kurwa
No, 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 to twoja wersja, to
Tak,
pierwszy raz
twoja wersja.
to jest tylko i wyłącznie twoja wersja, więc
jeździć...
Ja
nie
A shut the fuck.
się nie zgadzam.
oceniaj, wiesz, całości na przestrzeni.
Ja też się nie zgadzam. Elo, jest nas więcej, pozdrówki.
No, przegłosowane.
Kurwa.
Demokracja!
To ty nas hejtujesz, że wygrywamy cały czas.
Co?
Dokładnie, zazdrościsz nam
Nie, ja was nie hejtuję o to, że
Tak, tak, tak.
umiejętności.
wygrywacie, tylko was hejtuję o to, że ciśniecie ze mnie, kiedy człowiek kurwa...
Zazdrościsz nam umiejętności. Nigdy nikt ci nie pocisnął. Kiedy ci ktoś pocisnął?
No kiedy? No, że
Zamknij się, bo cię...
No kiedy?
jesteś chujowy, to jest stwierdzenie faktu po prostu.
No dokładnie.
Nie, dobra, zejdźmy z Kuby.
Nie, dobra, to było nie wiem, przepraszam, przepraszam,
No.
No, tu przesadziłeś trochę.
naprawdę. No.
A które miejsce, Kuba, masz teraz?
No ostatnia, które może być, no lol.
Co? Sorki.
No ej,
Ale ja mam przedostatni
On chciał...
powiedziałem ci to.
na przykład. I co? A niby jestem uznany za jednego z lepszych graczy w naszej ekipie.
Tam gdzie twoje miejsce. A nie, sorry. Zapomniałem o śmietniku jeszcze, no.
Co się stało z moim autem?
Zobaczycie, ja jeszcze będę, kurwa, was tutaj cisnął.
Jeszcze powróci.
Jeszcze będzie triumfował.
Jeszcze, tak, kurwa.
Kurwa, ta. Wyjdzie GTA 7 i może wygra.
Dzisiaj będę grał cały dzień, się uczył, kurwa, nowych wszystkich samochodów i tego jeżdżenia.
No, to nie zapomnij obejrzeć Top Tricks and Tips.
I na następne nagrywki będzie przedostatni już.
Dobrze, dobrze, nie zapomnę obejrzeć.
No i super.
Dzięki Manojek za protip, kurwa.
Spoczko, spoczko. Podeślę ci linka nawet.
No właśnie.
Specjalnego gościa mamy wszyscy tutaj mili w garniturach, a ty wziąłeś od jednego typka, tak?
Kurwa, w garniturach?
Nie, nie od jednego, dobra, to jest ostatnia mapa tego typu, przysięgam.
Dobra. No Flotar, czemu spychasz go?
Dobra. O.
Jestem sam na jednym torze. Woo!
A Flotar zepnął Kubę tak po prostu.
Bo kurwa je...
Sam mówiłeś, żeby nie być dla niego niemiły.
Po Ale ja chciałem ciebie zepchnąć, a nie Kubę.
Dobra, dobra.
Patrz, nawet ci to...
No przestań, kurwo, no i masz swoje jebane.
Proszę. A, w drzewo!
O, udało mi się, Furman, jakoś z tego wykaraskać.
Kurwa, jedź szybko!
Wiem, bo ci trochę
O, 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 o.
Okoń.
pomogłem.
Tak, zesrałeś się.
<laughs>
Pomogłeś mi bardzo, spychając
No też.
To nie poszło tak jak planowałem.
mnie z toru. Nie!
Oj, sorry Mati.
<laughs> Czułem to.
Ej, Kuba próbował mnie walnąć i sam się wjebał.
No to...
No cóż, nie wszystko się udaje.
No.
Ale masz szansę, bo my się cały czas tutaj spychamy.
Tutaj co się działo. Wszystko się tutaj spychli się wszyscy.
<laughs> Bo mieli blisko. Ej, jestem ostatni, ale za chwilę nie będę.
Uuu, ma, no to fajną traskę znalazłeś te.
Dobra, spokojnie, spokojnie.
Widać, że się z jakiejś... Nie!
No kurwa,
A ty gdzie on wjechał?
Co się
nie jest jak do mnie mówi.
Ma...
stało?
O, Shibi Ronaldo za mną jest. Tu automatyczne będzie, spokojnie.
Dobra, oni jeszcze coś spierdzielą, mówię wam.
No.
O Jezus!
Nie martwcie się.
To jest fajne F1!
Wow.
Pamiętaj, żeby prostować, Kuba.
Prostuj, prostuj,
Wiem.
Shiftem i... A nie, dobra, na padzie to chyba się nie da.
prostuj!
O, jak ładnie ty.
I...
Nawet ładniej niż ja.
Pik.
O, jaka ładna tam. Ojejku. Ty, dobre to.
A widzę, Flotar fajnie tak pyk zrobiliśmy.
O kur...
To możemy mieć problem, Kuba, bo jest...
Kurwa, co mi
O, no właśnie.
Telefon!
dzwoni?
Popsułeś mi grę, Kuba!
No i dobrze, teraz materiał do wyrzucenia.
Tak, nie wstawię
Elo!
No dlaczego nie doleciał automatyczne to miało niby być?
tego już.
O nie, tu trzeba dobrze trafić.
To przez ten telefon.
Aj.
Dzięki, Kuba, zepsułeś mi grę.
No mi też zepsuł.
Dobrze ci tak.
No.
Pojechałem zaraz za nim i za wolno i pukłem coś, jak on se pojechał.
Tak, a to wszystko wina tego, że dzwoni ktoś.
Ej, to było automatyczne.
No, automatyś, automatyś.
No what the fuck? Don't interrupt me, man nigga, bo spadnę!
Jakie to jest dobre!
<laughs> Widziałem, jak leciał. Ładne to było.
Ej, kurde.
Miód na moje oczy.
Co?
Dobre to było, co?
O kurwa.
Zajebiste to było!
Szkoda, że nie nagrywałem.
Ja właśnie nie zdążyłem.
Ja mogłem ci przypomnieć.
Dzięki, taki kumpel z ciebie.
Jezus, ale to jest piękne.
No spoko, jeszcze jedno okrążonko będzie.
Piękne do chuja.
No to nieźle.
Byłem kurwa drugi, to ktoś musiał dzwonić, a tak w sumie to mama.
O, ej, tu jakbym słyszał tego Manojka.
No?
No, Manojek tak samo. Byłem pierwszy, a jestem ostatni.
No ja zawsze lubiłem Kubę, dlatego że we are the same.
Proszę, to jest automatyczne, w chuj.
To nie jest automatyczne.
Fajnie, automatyczne bardzo!
Mi też nie wyszło automatyczne.
Mocno się mówi.
Przepraszam, że tak krzykłem.
Hej Mati.
Cześć, Adrian, cześć.
Jak tam?
Jak tam się wącha mój kurz?
Jezu, jaki to jest piękny wyścig.
Proszę, żeby to się udało.
Nic nie trzeba robić, a on się sam wygrywa.
O dobra, teraz się udało.
Pięknym to jestem ja człowiek.
Masz rację, Flotar, wiem coś o tym.
Adrian,
<laughs>
Tak?
czy nam się uda to?
No mi się udaje.
Mi też, o teraz chyba...
A tak średnio.
Nie, o dobra, przestawiłem cię chyba.
O, dobra jest.
Nie ma za co.
Nie, to chyba ty źle leciałeś, bo to chyba na dachu trzeba było.
A może nie? Chyba ja dobrze.
No nie wiadomo. Ważne, że obydwum nam się udało i widzimy już tutaj Kubę, więc będziemy mogli go dogonić ładnie.
Tak.
Wylądujesz na mnie?
Jeszcze jak?
A, bo jestem trzeci, nice.
Jeszcze się pocipka boi teraz.
Dobra, wjeżdżam w twój tunel.
Dobra, i jak coś to mów, którą...
Prawa, prawa, prawa.
Kierunkowskaz podawaj. Dobra, dobra. Teraz ja wjeżdżam w twój tunel.
Prawej wjeżdża.
Z której strony?
Dobrze. Wjeżdżaj w jego tunel.
Jeszcze w żaden.
Dobra.
Dobrze,
Jak coś to będę lewa, lewa, lewa.
Dobra, dobra.
O kurwa, nie mam panowania.
ładnie sobie teraz radzicie.
Dobra, dobra. O, źle pojechaliśmy.
No źle, źle.
Zle.
Zle.
Ej, bo tam jest jeszcze Furman przed nim chyba.
Zle.
Pa! O nie, dobra, chciałem tak się zmieścić w tą
Nie, Flotar.
O kurwa, co ty tu robisz?
szczelinkę.
Niespodzianka!
W prawo, w prawo, Adrian, w
Ja pierdziel, myślałem, że oni tam mają swój
Dobra, wiem, wiem,
Ej,
prawo!
wyścig.
jadę, jadę.
saltem zróbcie ten tak do góry, jak jedziecie.
Ładniutko, Mati.
Dzięki, ty też.
O, jak ładniutko pojechaliśmy. Jak prawdziwi wyścigowcy.
No, to było piękne.
Szabada bada.
Jak bracia.
Jak te...
Kurwa, co?
O dobra, Furmanowi się nie udało.
To nie jest zły automatyk.
Jak Diresta.
Pięknie.
Ała.
Tak, i reszta.
Oszy. A! A!
Dobrze. Adrian, uważaj.
O, tak.
Uważaj, Adrian, pamiętaj, gdzie wjechać.
O nie, to trzeba tutaj, o. No właśnie.
Dobra. I teraz...
Dobra.
O nie, nie, nie rób tego.
Niech on ma mnie w opiece.
Ja jestem trochę szybszy od ciebie, Mateuszku.
Co?
Nie walnij mnie w pupala.
Pewnie
Jezus.
O Jezus!
zgaduję, że zrobiłeś to samo co ja, Floty.
Matie?
Ledwo co, ledwo co.
Uuu, ja też ledwo co, już tak.
Ej, teraz uważaj, bo jak będziesz w tunelu...
Dobra, dobra. Tak widziałem, jak babcia szła wtedy, jak tam było.
O! <laughs> Proszę.
Ty, jaki ja mam tutaj wyjść? Dobra, tu miałeś wylecieć.
Dobra, Adrian, nie uderz mnie, błagam, Adrian!
Nie, nigdy cię bym nie uderzył.
Uff.
Ty kurwo zniewieściała!
No nie, nie, nie psuj ludziom!
O nie, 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 nie!
Żebyś się wyjebał!
<laughs> Wyjebałem się!
Na mordę!
Proszę, proszę.
Mati, uratowałeś nas przed Kubą.
Tak!
O nie!
No i wy... Wam
Ale coś tutaj nie
Prawie zepsułeś.
się udało?
pykło.
No.
Nie.
Flotar zniszczy cię, autentycznie.
Zepsuło mi się.
Nie, nie możesz.
Adrian, wypadek miałem, dzwoń po autokasko.
No rozumiem, ale Kubie też zrobiłeś ziasi.
O Jezu!
Ale
No kurwa!
No i co oni tu robią?
Co ty tu robisz? Stoisz w miejscu i czekasz na nas.
Tak, miałem wypadek, mówiłem.
<laughs> Miałem wypadek, mówiłem, ej!
Ej, to jest automatyczne?
Kuba, wyprzedzam cię z lewej.
Jest.
Nie!
Kuba, nie rób tego!
Nie!
Nie automatyczne!
No weź
I też mi się...
Kurwa!
wyjmij te sztućce ze szklanki, bo robią dzyń dzyń.
Wyjmij ten penis.
To jest sus?
O.
Bo ja mam takie duże, że sobie mogę sam do siedzę.
Tak, kurwa.
Ktoś dzwoni komuś do domu.
Kurwa, tu policja.
Nie.
Po Manojka przyjechała.
U kogo?
Drugi raz mi to nie wyszło automatyczne, a byłem już drugi.
U kogoś dzwoni domofon.
Ja nie słyszę.
Czekaj.
Takie tu, tu, tu.
To ja nie mam takiego domofonu.
Ja też nie mam takiego domofonu.
Ja mam... Tararata, ta, To jest mój domofon.
A to... To u mnie. Co to jest?
Ej, no Shibi Ronaldo przede mną skończy.
Ty, bo ja nie wiem, czy nie mam kogoś jakiegoś randomowego w kuchni, a ja drę tą mordę. Nie teraz! Jestem zajęty!
Dzięki za psucie wyścigu, Mati.
No.
Ten odcinek idzie do
Dzięki.
<laughs> No
wywalenia.
No naprawdę, dzięki.
teraz to już wiem. A co tu dzwoniło?
No.
Aha. No to niezła impreza.
Kogoś dzwoni!
No, Mati.